Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie, jestem Forfit, a to kolejny odcinek z gry Good Pizza, Great Pizza. Na początek zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji. Komentarz możecie po filmie zostawić, napisać, co wam się podobało, albo ewentualnie jaką grę chcielibyście zobaczyć kolejną. Dzień 31. Pizza News Network. Z innych źródeł, populacja gra wideo Potworna Pizza sprzedaje się milionami od tygodnia jej premiery. Gra podąża za bohaterem Cash Ketchup i jego pomocnikiem Pizzachu, gdy podróżują po całym świecie, trenując potwory związane z pizzą do walki psotnych zespołów Ricotta. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Penguica. Oblałem test z matematyki. O nie! No nie, no nie. No to niedobrze. Niestety ja chyba na to wychodzi, też jestem bardzo słaby z matematyki. Podlewamy oczywiście. COP. Okej. C, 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 C. C, O, P. Cebula, oliwki, papryka? Pieczarki? Dobra, strzelamy. Na pewno będzie cebula. Na pewno będą oliwki. I pewnie będzie... I będą papryka. Zobaczmy. Miejmy nadzieję, że to o to chodziło. Dobra. Niewystarczająco pieczar... Chcę z kiełbasą bez sosu. Okej. W ogóle nic nie pisaliście, co mamy teraz, w co mamy teraz inwestować, więc uznam, że będę robić jak uważam. Jestem burmistrzem miasta smaku. A, ja jestem, dobra, przepraszam. No tak. O, oliwki. Okej. Cool, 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 cool. To bez wątpienia najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem. Dobrze. Mogę dostać pizzę z papryką, ale bez sosu? Jasne. Chyba dzisiaj nie ma... Nie, to nie jest dzień sosu. Hop. Ta pizza to moje życie. No i bardzo dobrze. Widziałem cię w wiadomościach. Robisz tutaj świetną pizzę. Potrzebuję jakiejś inspiracji. To wielka przyjemność spotkać się z tobą. Zacznę od prostych słów. Jeśli pozwolisz, prosty placek z sosem i serem. No i leci z syrem. Dziękuję. Proszę bardzo. O, jeszcze dyszkę dostałem dodatkowo. No to elegancko. Cześć, chcę pepperoni, ale jeśli masz tę kiełbasę, to nawet lepiej. Wypieczony spód. Czyli pepperoni i kiełbasa dwa razy wypieczona.
Poślubię tę pizzę. Okej. Podobno połączenie sera i sosu pomidorowego na bakłażanie jest smaczne, ale nie odwrotnie. Zrób tak, aby było 8 części wypieczony spód, czyli ser, sos i bakłażan. I wypieczony spód. Dobra, czyli najpierw bakłażana. To nie ma znaczenia, ale nie ma problemu. Najpierw bakłażana położyłem. I 8 kawałków, tak? 8 części. Cyk. Nigdy nie ceniłem jedzenia tak bardzo. O, co tu mamy? Zrób 20 nacięć. Nie ma problemu. Dwa zamówienia na pizzę Supreme, ale połowa jednej powinna być bez pepperoni. Okej. Szukamy pizzy Supreme. Supreme. Dwa mięska, pieczarki, oliwki, cebula, papryka. Dwa mięska, POCP. POCP. No i proszę bardzo, pyszne, pyszne, pyszne. Super zamówionko Supreme. Podaj 8 pizz, nie ma problemu. Lecimy z kolejnym zamówionkiem. Jeszcze jedno, myślę nawet dwa, może by się udało. Właśnie, migowym. Jedna pizza z serem. Dobrze. No i zakończyliśmy dzień 31. Zobaczmy, jak to wygląda. I mamy 57 dolków. No i subcio, 350. Czy my możemy już coś fajnego tutaj wykupić? Mi by się na pewno przydało, wiecie co? Tutaj fajne wszystkie rzeczy. Wysyłając im kwiaty. Uuu, ciekawe, ciekawe. MyPad. Dobra, MyPad jest po prostu dostępny. Ja chcę to. Czyli jeszcze stówka, bierzemy to i wtedy możemy robić, i wtedy możemy to wszystko, te wszystkie dodatki ogarniać. Why not? Pizza News Network. Wrócimy do regularnego programu, ale najpierw słowo naszych sponsorów. Połączenie selera, cebuli i papryki. To jak nowa trójca sera, sosu i ciasta? Przez to moje usta mówią aleluja. Nie zrobiłem żadnego selera tam. O co chodzi? Na mojej pizzy chcę mieć połowę z pieczarkami, połowę z cebulą. Nie ma problemu. Nie wiem, co powiedzieć. Ta pizza jest tak dobra, że chciałbym kupić jeszcze jedną i podzielić się z nią z przyjaciółmi.
Cała z oliwkami, ale bez sosu. Uwielbiam wszystko w tej pizzy. Bardzo mnie to cieszy. Poproszę pizzę pepperoni z połową z oliwkami. Nawet więcej chyba oliwek dałem, ale to nic. Nic nie przeszkadza temu. Cyk. Wow, dobrze, że tego kosza nie było widać. Nie mogło być lepiej, dziękuję ci. Wezmę pizzę Supreme. Dobrze. Chyba pamiętam. Cyk. Od razu ulepszenie. Pyk. I poleciała pizzunia prosto do... Och, ta pizza dała mi siłę aligatora. No to mocarne masz. Zrób mi pizzę, która będzie idealnym bakłażanem. Pizza idealnym bakłażanem to była po prostu z bakłażanem. Chcę dostać pizzę bez sera, ale z oliwkami, ponieważ wygląda jak biedronka. Zrób tak, aby była 8 części. Jestem pod wrażeniem. Ja też. Widzisz, zazwyczaj biorę normalną pizzę z pepperoni, ale słyszałam, że masz tu dobre trufle. Najwyżej... Jeśli wygram na loterii... Aha, trafiłem! Tak jest! Gotowy na to? Chcę pizzę z pepperoni i z kiełbasą. Okej. Jasne, że jestem na to gotowy. Dużo jeszcze mamy czasu. Może nadrobimy. Nie wiem, co powiedzieć. Fantastyczna pizza. Jeszcze jakiś cyk. Dobra. Jeszcze coś? Dobra, wszystkie misje zrobione na dzisiaj. Nie toleruję laktozy, ale lubię wszystko inne. Wszystko za wyjątkiem sera. Dobrze. Pytanie, czy jak mówi, że wszystko, to znaczy, że też trufle. Ale nie było to na tyle drogie, żeby chyba trufle się opłacały. No bo w sumie jak poprosiła pepperoni z truflami, to to już 25 kosztowało. A tutaj zapłacił niecałe 20. To niemożliwe, tylko Magda Wessler umie zrobić tak dobrą pizzę. Chcę zamówić pizzę z serem z jedną połową bez sosu. Muszę mieć małe kawałki, podziel ją na 8 części. Ogarnąć nam. Mam nadzieję, że ta pizza nigdy się nie skończy. Czyli idealnie. Super. Dwie pizze z oliwkami. 10 na 10.
No i zobaczmy, jak wygląda podsumowanie dnia 32. I będzie to 80 dolarków. Ładnie, ładnie. To jeszcze tylko 40, czyli w tym odcinku będziemy ulepszać piec. Tak jest. Dobra. Pizza News Network. Wrócimy do regularnego programu, ale najpierw słowo od naszych sponsorów. Właśnie. Słowo od sponsorów. Mam nadzieję, że wam się podoba ten materiał. Podobają wam się moje filmy na YouTubie. Więc zachęcam was do zostawienia łapki w górę, oczywiście subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i zostawcie komentarz, czy wam się podoba, jaką serię chcielibyście jeszcze zobaczyć. Ewentualnie może macie jakiś pomysł na gry, które już się pojawiały na tym kanale. Więc zachęcam was do aktywności i wracamy do gry. Poproszę o pizzę Supreme. Dobrze. Pizza Supreme nie ma problemu. Po zjedzeniu tutaj moje szczęście zwiększyło się o 1%. No i subcio, podbijajcie mi te oceny. Tak, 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 tak. Idealny dzień. Dobra, dobra. Pizza Supreme. Dziękuję za to doskonałą pizzę. No i subcio. Dobra, odblokowaliśmy kolejny poziom w ogóle przepustki, tej darmowej. Więc mamy tutaj diamenciki. Co to jest? A, dobra. To jest to zadanie po prostu. Kolejny, kolejny klient. Deszczowa pogoda nie zachęca do... Na mojej pizzy chcę mieć połowę z pieczarkami i połowę z cebulą. Nie ma problemu. Twoja pizza przywróciła mnie do życia. Proszę bardzo. Mogę dostać pizzę z papryką, ale bez sosu? Pewnie, że możesz dostać. I proszę bardzo, niech ktoś da mi kapelusz z folii aluminiowej. Ten piekarz po prostu czyta w moich myślach. Albo po prostu mi powiedziałaś, jaką pizzę chcesz. Jedna pizza pepperoni i jedna pizza z kiełbasą. Nie ma problemu. Cyk. Cyk. Wow, mam na myśli... Wow. Wow, mega. Papryka i kiełbasa, ale bez kiełbasy. Okej. Z tą pizzą jestem już pełny. Zamawiam pizzę z serem, a z dodatków może być cebula i pepperoni. Zagraj fanfarę zwycięstwa, otrzymam doskonałą pizzę. Wiesz, jaka jest najlepsza rzecz w wegańskiej pizzy? Naprawdę możesz delektować się smakiem sosu pomidorowego.
Dostaję tylko Aha. Trudno. Hej, se pepperoni. Dobra, połowa to pepperoni, a druga połowa z serem. Okej. Dobra, dobra, lecimy, proszę. Moje życie było okropne do tej pory. Proszę, proszę, musimy się wyrobić, musimy te 450 mieć. Potrzebuję pizzy, ale daj sobie spokój z nakładaniem fantazyjnych dodatków. Tylko sos i ser. O nie. Nie zdążę zrobić tyle pizz. Chyba nie starczy czasu. Chyba będziemy musieli czekać jeszcze jeden dzień. <sighs> Gdybym miał trzy życzenia... Dobra, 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 dobra. Musimy się śpieszyć. Nie ma czasu na czytanie. Dwie pizzy z pieczarkami, dziękuję ci grzybnie. Dobrze. Proszę, jeszcze jeden klient. Błagam. A nie, dopiero 9 jest, dobra. Dobra, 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 dobra. Super, całuj. Podaj mi kiełbaski bez sosu, proszę o niekrojenie mojej pizzy. Chciałabym, żeby pizza była dobrze wypieczona. Czyli kiełbaski bez sosu. Bez krojenia i podwójnie wypieczona. Nie ma problemu. Nie zdążę już kolejnego pewnie klienta, co? Jak myślicie? Proszę, proszę. Dobra, dobra. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jest, zdążyłem. Ser i pieczarki dziwnie razem smakują. Czyli z pieczarkami bez sera? Trudno. Będzie źle, to trudno. <clears throat> Najlepsze być. Jest, tak jest, tak jest. Dobra, chyba zdążyliśmy, chyba się wyrobiliśmy i chyba wystarczająco dużo zarobiliśmy. Fajnie, dobra, to ulepszenia. Bierzemy. Tak, szybszy piec. Proste, że tak. Dobra, następny dzień w takim razie. I to będzie ostatni chyba już dzisiaj. Pizza News Network. Nasza całodobowa transmisja wiadomości o pizzy na całym świecie jest możliwa dzięki widzom takim jak ty. Jak i naszym sponsorom, ale dzięki właśnie takim widzom jak ty. Kocham tą pizzę, nikt nie kocha jej bardziej ode mnie. Uuu, pizza lover. Mm. Pieczarki, kiełbasa, pepperoni, ser. Poproszę wszystko na mojej pizzy. Jak to zasuwa?
O, ja cię kręcę. Doskonałość, wow. Jezus Chrystus, jak to sunie. Ludzie zawsze biorą pepperoni, ale dla mnie ciągle ciągnie do oliwek. Niepocięta. Dobra. Jesus Christ. Jak to sunie? Moje życie doprowadziło mnie do tego momentu. Tak jest. Ale to rozsuniemy, w ogóle to jest taka prędkość. Połowa pepperoni z papryką, połowa z pieczarkami. Ładnie pachnie. Nie, nie pociąłem. Dobra, kij. Pizza to pizza. Dobra. Mam zwariowane zamówienie. Pragnę cebuli i kiełbasy na mojej pizzy. To jest matematycznie idealna pizza. Dobrze, osiągnięcia, śmierdzący oddech. Czy mogę trochę czarek na mojej pizzy? Och, i przekryj ją na pół. Dobrze. To nawet bez przyspieszenia to zasuwa jak szalone. Jak śmiesz robić tak doskonałą pizzę. Połowa z pepe i cebulą, a druga połowa z oliwkami. Ma być bez sera. Pyk. Świetnie, dokładnie to, czego chciałem. Proszę. Kolejny klient. Czy mogę dostać dwie pizze z dużymi fioletowymi pomidorami? Wszystkie mają mieć wypieczony spód. Ale to sunie! Idę zaśpiewać piosenkę o tej znakomitej pizzy. Dobrze. Hej, chcę pepperoni. Dobra połowa to pepperoni, a druga połowa z serem. Okej. To niemożliwe, tylko Magda Wessel zrobi. <laughs> Chcę pizzę, ale bez dodatków zwierzęcych czy warzywnych. Zrób moją pizzę super chrupiącą. Bez dodatków warzywnych, czyli owoce. Nic, tylko pieczarki, dobrze wypieczona. Okej. Mam nadzieję, że o to chodziło. Gdzie te trufle? Chcemy trufle. Czemu pieczarki to trufle? Potrójne kombo trufli. Chcę jedną z każdego rodzaju. Mięsna pizza z truflami, warzywna pizza z truflami oraz owocowa pizza z truflami. Ej, to jest 50 dolków za to, czajcie to? Dobra, to najpierw weźmiemy trufle. Mięsna. I teraz tak. <clears throat> Dodatki. Mięso jest. Owoce. Oliwki, papryka, bakłażan.
Oliwki, papryka, bakłażan. A warzywa to cebula. Oliwki, papryka, bakłażan. Dobra, mam nadzieję, że wszystko git. Dziękuję za tą doskonałą pizzę. 13 jeszcze dolków dodatkowe. Ej, dzisiaj poszło fajnie. Sos, ser, dawaj. Sos, ser, dawaj. Sos, ser, dawaj. Już nie dożymy kolejnego klienta. Poszło. Ej, to w sumie już możemy kolejny dodatek kupić. Jesteś artystą, nie architektem, nie malarzem, nie. Jesteś prawdziwym mistrzem ciasta, sosu i sera. No i piękny dzień, piękny dzień. Powiem wam szczerze, że ten piekarnik robi taką robotę. To jest taka prędkość. 102 w ogóle zarobku, widzicie to? To jest niesamowite. I możemy w sumie tak. Możemy sobie kupić od razu... Nie, anchois jeszcze nie kupimy, ale sos pesto możemy kupić. Więc dajmy sobie sos pesto, pyk. No i tak naprawdę w następnym odcinku już będziemy kupować anchois. Tak naprawdę prawdopodobnie po pierwszym dniu już tak w sumie, no bo 125 dolków jesteśmy w stanie zarobić bardzo, bardzo szybko. Dobra, no to ja w takim razie bardzo wam dziękuję za uwagę. Zachęcam do zostawienia komentarza, łapki w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie podziękował moim kochanym wspierającym, którzy pojawiają się tutaj gdzieś na ekranie. Na razie, trzymajcie się. Pa.
We in the sun, okay. We in the sun. Hello, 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 hello. Nice to meet you, hello. Never been here before, but I feel like I'm home. Yeah, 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 yeah.